Pokój. Nie był to pokój, który oferuje świat, chwilowy, zależny od okoliczności, łatwy do zburzenia. To był pokój głębszy, trwalszy, pokój, który, jak mówi Pismo, przewyższa wszelki umysł. FLP 4:7. To był pokój płynący ze świadomości bycia pojednanym z Bogiem, ze świadomości, że moje życie, pomimo wszystkich moich słabości i upadków, jest w Jego rękach. Ten pokój nie oznaczał braku problemów czy trudności. One wciąż się pojawiały i będą się pojawiać, bo takie jest życie na tej ziemi. Ale teraz miałem wewnętrzną siłę, by stawiać im czoła, wiedząc, że nie jestem sam, że On jest ze mną, że Jego łaska jest wystarczająca. Ten pokój był jak cicha kotwica, która trzymała moją duszę mocno, nawet gdy wokół szalały burze. Był owocem zaufania, owocem poddania się Jego woli, owocem doświadczenia Jego niezmiennej,